W odstępie kilku dni w naszym projekcie Mega Kościół mieliśmy ślub, narodziny dziecka, pierwszego dziecka w rodzinie, no i niestety też pogrzeb. W ciągu kilku dni nasi bracia, nasi, nasze siostry przeżywali w bliskim swoim otoczeniu albo wielką radość, albo wielki żal, smutek, poczucie straty. No to oczywiście świadczy już o tym, że jesteśmy wielkim projektem, że w jednym czasie te wydarzenia się, no niestety już dość często zbiegają. Ale to pokazuje, jakie zadanie stoi przed nami. Apostoł Paweł to zadanie bardzo jasno zdefiniował. List do Rzymian, jego taki, można powiedzieć, sztandarowy tekst, dwunasty rozdział, takie końcowe rady, mówi tak, piętnasty werset. Weselcie się z weselącymi się, płaczcie z płaczącymi. Inaczej mówiąc, musimy być po pierwsze wrażliwi. Jakie są stany emocjonalne? Co przeżywają nasi bracia i siostry? Czyli nie możemy być skoncentrowani tylko na sobie, ale musimy interesować się, wczuwać się w to, co przeżywają, czego doświadczają nasi bracia i siostry. I tu dalej. Nie chodzi tylko o zrozumienie, ale zobaczcie, mamy aktywnie za tym podążać. Czyli jeśli ktoś się smuci, to umieć dostosować swoją formę wsparcia do jego smutku. Jeśli ktoś przeżywa radość, podobnie weselcie się z weselącymi się, smućcie się, płaczcie z płaczącymi. Jakub mówi podobnie, różna forma. Cierpi kto między wami? Czwarty rozdział. Niech się modli. Cieszy się, niech śpiewa pieśni. Czyli zobaczcie, różne formy nawet spotkań chrześcijańskich czy modlitwy są dla odpowiednich stanów. Przed nami zadanie. Coraz większa wrażliwość. Musimy się w tym ćwiczyć.